Liczby kwantowe, wstęp, część pierwsza. Tutaj, jeżeli chodzi o liczby kwantowe, to to jest dosyć złożony temat i żeby lepiej go zrozumieć, najpierw wydaje mi się, że warto zrozumieć pewne rzeczy, które z chemii trzeba wiedzieć i łatwiej jest potem zrozumieć te liczby kwantowe, o co w ogóle w tym chodzi. Na temat liczb kwantowych na razie chwilowo nie będę nic mówiła w tej pierwszej części, tylko o innych rzeczach, które potem będą potrzebne, żeby te liczby kwantowe po prostu lepiej zrozumieć, jak je będę tłumaczyć, bo bez tej wiedzy, którą tutaj przekazuję, jakby może być to w ogóle niezrozumiałe. Także zaczynamy. Co to są powłoki? Najpierw sobie przypomnimy o powłokach i o podpowłokach. Powłoki elektronowe, co to jest? Wiemy, że atom składa się z jądra atomowego i w tym jądrze mamy protony i neutrony. Natomiast elektrony znajdują się na powłokach elektronowych. I teraz w zależności ile dany atom ma tych elektronów, tyle też powłok posiada, bo te powłoki mają określone pojemności, tak? Tak jak tutaj. Pierwsza powłoka nazywa się K i mieści maksymalnie 2 elektrony. Druga powłoka L ma 8 elektronów maksymalnie i tak dalej. Więc jeżeli atom ma 3 elektrony, no to będzie miał dwie powłoki, ponieważ na pierwszej będą 2 elektrony, a na drugiej jeszcze jeden elektron. Teraz skąd mamy wiedzieć, że akurat tyle elektronów jest maksymalnie się mieści na danej powłoce? No to możemy to policzyć sobie ze wzoru 2n kwadrat, ponieważ jeżeli za numer powłoki podstawimy sobie tutaj ten numer, za n, numer powłoki, to z tego wzoru wyciągniemy ilość elektronów w powłoce. Czyli jak podstawimy do tego wzoru za n 1, no to mamy 2 elektrony, tak? Jeżeli za n 2, no to mamy tutaj 8 elektronów. Jeżeli za n 3, no to mamy 18 elektronów, więc można z tego wzoru. Też warto to widzieć, jak to wygląda z układem okresowym, ponieważ układ okresowy, z niego też możemy odczytać, ile dany atom ma tych powłok elektronowych, bo to jest równoznaczne numerowi okresu. Na przykład, jak mamy glin, no to glin ma okres numer 3, tak? Więc będzie miał 3 powłoki, czyli jego elektrony zajmują 3 powłoki. Na przykład azot będzie miał 2 powłoki, czyli na dwóch powłokach będą rozmieszczone elektrony azotu. Jeżeli chcemy widzieć też z układu okresowego, ile elektronów się mieści na danej powłoce, to też możemy to odczytać, ponieważ ilość tutaj krateczek na danej powłoce to jest jakby ilość elektronów, tak jakby każdą kratkę zapełniał jeden elektron. Czyli tu mamy tak, okres pierwszy, czyli pierwsza powłoka, To tutaj mieści ona maksymalnie 2 elektrony, bo są dwie krateczki, tak? Później druga powłoka, no to ona mieści maksymalnie 8 elektronów. No i to się zgadza, tak? No bo mamy 8 miejsc tutaj, czyli raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Trzecia powłoka, to tutaj trzeba uważać, bo tu jest taki przeskok, dlatego że tu to jest też dalej trzecia powłoka, bo to jest zawsze tak, że trzecią powłokę mamy tutaj, na bloku S, tu mamy na bloku P trzecią powłokę i ona się zaczyna dalej tu. Jest taki przeskok. I tych wszystkich łącznie miejsc tutaj mamy 18, bo tu mamy tak 2 i 6 jest 8 i jeszcze tu 10 to jest 18. I kolejna powłoka czwarta, no to ona mieści 32 elektrony, czyli tu mamy tak 2 elektrony. Potem mamy podpowłoki. Podpowłoki to są części powłok i na przykład jak mamy pierwszy okres, no to wyjątkowo w pierwszym okresie jest tak wyjątkowo, że w pierwszym okresie to jest tylko jedna podpowłoka S, bo tutaj mamy blok S, tak? Tutaj mamy blok P, a tutaj mamy blok D w układzie okresowym. I po co ja też Wam to tłumaczę? Bo później jak będziecie pisać konfiguracje elektronowe atomów, to jest naprawdę dużo łatwiej odczytywać to z układu okresowego i jak potem będziemy to odczytywać, to też będzie Wam łatwiej po zapoznaniu się z tym materiałem. I jak mamy podpowłoki, no to tak, podpowłoka S mieści maksymalnie 2 elektrony, no i ją rysujemy w postaci takiej krateczki, gdzie mamy 2 elektrony i jeden i drugi ma różny spin, jak widać, bo są mają różny zwrot te dwa elektrony. I tu jest właśnie taki wyjątek, bo pierwsza powłoka no właśnie mieści tylko tą jedną podpowłokę S, no tak się wydaje, że jakby to było pod P, prawda? No ale to jest tak wyjątkowo, że akurat w pierwszej podpowłoce są dwa elektrony i to jest ta podpowłoka tylko jedna w powłoce pierwszej, ta S. Potem mamy podpowłokę P, ona ma 6 elektronów, no stąd też wiemy, że druga powłoka, skoro ma 8 elektronów, no to zawiera jedną podpowłokę S, bo zawsze każda powłoka się od tej S zaczyna i ma jeszcze podpowłokę P. Ponieważ jak mamy tu właśnie tą drugą powłokę, czyli drugi okres, no to widzimy, że tutaj jest podpowłoka S, która mieści dwa elektrony, tak, dwie kratki i mamy też podpowłokę P, która ma 6 miejsc, a w każdym miejscu mamy po dwa elektrony, a nie, przepraszam, tu jest 6 miejsc, czyli 6 elektronów się mieści, ale rysujemy ją jako takie trzy krateczki, w każdej krateczce są po dwa elektrony. No i podpowłoka D kolejna, no to ona ma już 10 elektronów mieści.
Czyli rysujemy 10 tych strzałeczek, czyli elektronów i mamy 5 takich kratek. W ten sposób rysujemy podpowłokę D. Czyli na przykład jak mamy trzecią powłokę, no to ona ma 18 elektronów. Czyli jeżeli ma 18 elektronów, no to ona będzie tak, idziemy sobie po kolei. Czy ona ma podpowłokę S, 2 elektrony, podpowłokę S, potem ma jeszcze P i jeszcze ma D. Właśnie, a na D mamy 10 elektronów, stąd razem jest 18, tak? W trzecim okresie, bo są 2 elektrony na podpowłoce S, 6 elektronów na podpowłoce P i jeszcze 8 na podpowłoce D. I po co w ogóle o tym mówię i co to są mniej więcej te liczby kwantowe? Liczby kwantowe, o tym będziemy mówić w następnym materiale, są to takie liczby, które określają stan elektronów w atomie. Czyli o to chodzi, że każdy elektron, który opiszemy tymi liczbami kwantowymi, można właśnie tymi liczbami go opisać i wtedy wiemy, który to konkretnie elektron jest, tak? Czyli możemy po tym opisie, czyli po tych liczbach kwantowych wiedzieć, w jakim okresie jest, na której powłoce jest ten elektron, na której podpowłoce, w której tej krateczce tej podpowłoki, tak? Tutaj są jeszcze orbitale, ale o tym to już będzie w następnym też materiale. Także chodzi o to, że właśnie opisując ten elektron tymi liczbami kwantowymi, wiemy, który to dokładnie jest elektron i gdzie on leży. Mniej więcej o to z tymi liczbami chodzi, a dokładnie będzie dalej.